Początek pracy godzina 6, powrót do domu godzina 1 w nocy. Przestałam mieć marzenia i to mnie w pewnym momencie zaskoczyło. Ponad 15 lat pracy w mediach, w showbiznesie. Moje życie tak naprawdę zatoczyło koło. Doznałam wypadku, złamałam kręgosłup, który i ten fakt unieruchomił mnie na chwilę. Zatrzymał, życie się zatrzymało, a potem się narodziło. Przeanalizowałam to wszystko, co chcę i tak zrodziły się projekty i projekt, który jest projektem mojego życia.
A skąd w tobie wiara, że w tym świecie, jak mówią, bez wartości uda ci się stworzyć dekalog wartości?
Myślę, że dekalogu wartości tworzyć się nie da, on jest. Natomiast bardziej to jest pytanie, czy on rzeczywiście funkcjonuje teraz w tym zabieganym życiu, życiu, które jest nastawione bardzo egoistycznie na nas samych. My sami jesteśmy bardzo na siebie nastawieni i myślę, że pogubiliśmy się trochę i nie wiemy, co jest istotne, a co nie. I celem tego mojego projektu, oprócz odpowiedzenia sobie na pytanie, na różne pytania, to tak naprawdę jest pokazanie, że te wartości ciągle są. Należy o nich tylko przypomnieć.
Na jakie pytanie udało ci się odpowiedzieć, rozmawiając z tymi wszystkimi ludźmi?
Dla mnie samej było to pytanie bardzo ogólne. Pytanie o to, co jest ważne w życiu i czy są wartości, które ja pamiętam z dzieciństwa, które mi wpajano. I chciałam zobaczyć, czy one dalej są w ludziach. Ci wszyscy moi bohaterowie mają wspólną cechę. Tak naprawdę wszyscy mówią o jednym. Mówią o tym, o drugim człowieku, o tym, że sens życia tkwi w tym, co z siebie damy innym.